Wczoraj w Przewodowie przed godziną szesnastą w powiecie hrubieszowskim w województwie lubelskim doszło do dwóch tajemniczych eksplozji, które najprawdopodobniej były spowodowane wybuchem dwóch pocisków rosyjskiej produkcji na terenie naszego kraju. Na miejscu pracuje policja, ale w ogóle po co jest tam policja, jakie czynności ma przeprowadzać, no i co chcą sprawdzić i ujawnić. Ja jestem Bagiet, były policjant, rozmawiam o służbie w policji bez cenzury, zapraszam.
Jasna cholera, mam wrażenie, że zaraz zaroi się tu od federalnych.
Siemano mordeczki, sierżant Bagieta z tej strony. No trzeba by być chyba kompletnie głuchym i ślepym, żeby nie słyszeć, co się wczoraj stało na terenie naszego państwa. Niestety w wyniku tych eksplozji śmierć poniosło dwie osoby, które akurat znajdowały się tam na tym polu, gdzie doszło do tych dwóch eksplozji. Wszyscy głośno mówią o tym, że na terytorium naszego kraju spadły dwa pociski produkcji rosyjskiej, nie wiadomo z jakiej strony, czy była to obrona przeciwlotnicza Ukrainy, która próbowała zestrzelić rosyjskie rakiety, czy po prostu rosyjskie rakiety spadły gdzieś na naszą, na nasze terytorium, w jakich okolicznościach, czemu tak się stało, nie wiemy. No i teraz tutaj wkrada się rola policji. Dlaczego jest tam w ogóle policja, a nie wojsko, a nie Straż Graniczna i tak dalej. No słuchajcie, tutaj możemy sobie przede wszystkim przeczytać takie główne komunikaty z policyjnych stron. Policja przekonuje, w sensie polska policja na Facebooku, gdzie w Przewodowie, gdzie doszło do wybuchu, policjanci od początku zdarzenia zabezpieczają teren. Policyjni eksperci między innymi z Centralnego Biura Śledczego Policji, Centralnego Laboratorium Kryminalistycznego Policji i Biura Kryminalnego Komendy Głównej Policji wspólnie z innymi służbami szczegółowo wyjaśniają okoliczności zdarzenia i zabezpieczają dowody. No tutaj oczywiście znalazł się już pewien znawca, który jak zwykle zawsze się znajdzie taki jeden typ, który musi się przypierdolić. Nie ma nic pojęcia w ogóle o policyjnej <laughs> robocie, ale zna się najlepiej. Podejrzewam, że nigdy nawet nie był w wojsku czy w jakiejkolwiek innej służbie. Pan, mianowicie pan Karol Chudzik pisze: trzy różne jednostki plus inne służby, żeby wyjaśnić to, że jakieś rakiety spadły, dowody, jakie dowody? Spadło i tyle w temacie. Szukajcie winnych tego zdarzenia i dlaczego typu się stało, a nie kilka grup bez żadnego konkretnego i produktywnego celu. Zmniejszyć budżet na policję, od razu z trzech jednostek zrobiłaby się jedna i też by dali radę.
Nie.
Jestem pewien, że chłop, tak jak powiedziałem, chuja w ogóle wie o policyjnej robocie. To już widać po <laughs> samym tekście, no typ sam sobie przeczy w, we własnym komentarzu. Pisze tak: szukajcie winnych tego zdarzenia i dlaczego typu się stało. Podejrzewam, że chodziło dlaczego to się stało, a nie kilka grup bez żadnego konkretnego i produktywnego celu. Typie, zdajesz sobie sprawę, jakie to jest poważne wydarzenie na skalę światową i ty chcesz, żeby jedna grupa tam y, pracowała. No właśnie po to ci policjanci tam pracują, żeby ustalić to, jak pisałeś, winnych tego zdarzenia i dlaczego to się stało. Między innymi dlatego jest tam policja, mój drogi misiu, który nie wie nic absolutnie o policyjnej pracy, żeby powiedzmy na przykład właśnie kto wystrzelił, czyja była ta rakieta, jakiej była produkcji, z jakiego zestawu pochodziła, na przykład przeciwlotniczego, a może to była rakieta typu Cruise, skąd została wystrzelona właśnie, czy z terytorium Ukrainy, czy z terytorium Rosji.
Jeżeli została wystrzelona z terytorium Ukrainy, do której wersji teraz widzę, że się skłania dyplomacja amerykańska i wywiad amerykański, że jednak była to obrona rakietowa Ukrainy, która po prostu wystrzeliła rakietę i spadła ona na nasze terytorium, no to dlaczego nie zadziałało samo zniszczenie w takiej rakiecie? Idąc dalej, jeżeli już zabezpieczymy te wszystkie ślady, a widzimy, że technicy pracują sobie w pełni profesjonalnie w tych wszystkich kombinezonach, w których widzimy ich na przykład na jakichś tam filmach, czy w jakichś, nie wiem, programach telewizyjnych, czy paradokumentach i sobie zbierają mozolnie te ślady, bo tam jest naprawdę kupa roboty. Po pierwsze, miejsce oględzin jest bardzo duże, po drugie, trzeba zapewnić sobie sprzęt techniczny, żeby to wszystko odpowiednio zabezpieczyć, żeby tam przede wszystkim nic nie spierdolić, bo opcję na zabezpieczenie śladu macie raz. Jak już raz zatrzecie ślady, to możecie sobie w dupę wsadzić te oględziny i ich nie zabezpieczycie, a, za, a spierdolenie zabezpieczenia śladów jest bardzo proste. Mówię wam to jako człowiek, który pracował rok w dochodzeniówce. Wiadomo, że nie jest to jakiś długi staż mojej pracy w Wydziale Kryminalnym jako dochodzeniowiec, ale napatrzyłem się trochę na robotę techników. Wiadomo, że w mniejszej skali, przy jakichś włamaniach czy jakichś pobiciach, innych takich rzeczach, nie w, w sytuacji zabezpieczania ewentualnego miejsca ataku rakietowego, ale policja musi to i tak wyjaśnić. No policja jest organem, który jest do tego powołany. Więc idąc dalej, jeżeli już zrobimy całą tą mozolną robotę, zabezpieczymy wszystkie ślady, między innymi pozostałości rakiet, gdzie nie wiem, zdjęcia tego wszystkiego krążą już po necie, że, że tych odłamków tam jest sporo, że tych pozostałości jakichś metalowych, powykręcanych jest sporo, to są ślady, ja wszystko, to wszystko trzeba zabezpieczyć do osobnych pudełek, na osobny numer w protokole oględzin. To nie jest takie proste wcale i tak jak mówię, to jest, szczególnie przy wybuchu, to jest mozolny proces, bo te ślady są rozrzucone jeszcze na dodatek. Ale jeżeli już je sobie wszystkie zabezpieczymy szczęśliwie, to te ślady trzeba jeszcze wysłać do laboratorium kryminalistycznego, bo zabezpieczenie śladów, a analiza i wydanie ekspertyzy to są dwie różne rzeczy. Potem w laboratorium to się wszystko bada, tam są biegli, trzeba napisać ekspertyzy, także nie misiu kolorowy, to nie jest takie proste i to wcale sobie nie zajmuje roboty jednej ekipie, tylko to jest mozolna, długa robota policyjna przede wszystkim i kryminalistyczna, znaczy kryminalistyczna, no to policyjna, wiadomo. I jak zwykle tutaj ktoś, kto nie ma w ogóle pojęcia, nawet nie liznął tego, jak wygląda praca policjanta i, i podejrzewam, że wiedzę na temat pracy policyjnej czerpie z policjantki i policjanci z innych chujowych seriali, które nie mają nic absolutnie wspólnego z rzeczywistością. Mądrzy się jak zwykle. Więc tutaj no, robota jest czysto policyjna, jak przy takich zdarzeniach. Jest dokładnie tak samo, jak to byłby wypadek komunikacyjny, nawet jeżeli tam nie doszło do żadnego czynu zabronionego przestępstwa, był to jakiś nieszczęśliwy wypadek, whatever, no to trzeba to wyjaśnić. Wyjaśnienia nie biorą się z dupy, nie biorą się z powietrza, tylko te wszystkie okoliczności trzeba zebrać do kupy, to co da się zabezpieczyć i przenieść do laboratorium, to zbadać już, że tak powiem, na neutralnym gruncie, w sterylnych warunkach, czego się nie da, to zrobić to na miejscu, zabezpieczyć i możliwie odtworzyć to, co się tam stało, przelać na papier i potem sobie to analizować w długim, mozolnym procesie, a nie w, na Facebooku, w komentarzach, tak jak zrobił to ten pan, który, tak jak powiedziałem jeszcze raz i będę to powtarzać, nie ma absolutnie pojęcia o tym i podejrzewam, że jest typem po prostu internetowego krzykacza, no ale zawsze tacy będą.
Co więcej, no na miejscu, tak zresztą jak pisze Komenda Główna Policji w swoim innym poście, na miejscu pracują też policyjne drony, pracuje też helikopter policyjny. Uspokajamy, nic niepokojącego nie dzieje się. No nie uważam <laughs> tak, myślę, że zawsze jest tak, że jak władza, czy jakiś rząd, czy ktokolwiek wam mówi, że nic się niepokojącego nie dzieje, no to jednak coś się stało. I gdyby, zobaczcie, no gdyby coś się stało, coś pierdołowatego, coś, niepoko- coś właśnie nie niepokojącego, to powiedzieliby o tym od razu, słuchajcie, coś tam się stało, nie wiem, był jakiś wybuch, kolizja, whatever, coś tam się zadziało, mówią o tym od razu, na przykład jak jest jakiś wypadek czy cokolwiek, zauważcie. A jeżeli nie mówią nic, albo was uspokajają, mówią, że nic się takiego nie stało, no to <laughs> najprawdopodobniej coś się stało. Nie mówię, że trzeba się bać, ale jeżeli ktoś mówi, że się nie stało nic niepokojącego, no to jednak <laughs> chyba coś się stało. Z tak z własnego doświadczenia mogę wam powiedzieć, z mojego nikłego doświadczenia życiowego, bo dalej jestem młody, młodym człowiekiem i jakichś tam bardzo dużych kryzysów w swoim życiu, szczególnie światowych, nie przeżyłem. No chyba to jest największy póki co, niestety. Na miejscu działają różne służby, oczywiście straż pożarna, która podejrzewam zabezpiecza całe miejsce, no i też była odpowiedzialna za jakąś tam akcję ratunkową. Niestety ludzi nie udało się uratować, zginęły dwie osoby. Bardzo duża tragedia dla rodzin, wiadomo. Działało też ratownictwo medyczne, no i przede wszystkim, tak jak powiedziałem, policja, policja, która musi wyjaśnić przede wszystkim okoliczności tego zdarzenia. Jeżeli nie będzie tam przeprowadzona dobra, rzetelna robota kryminalistyczna, dobre zabezpieczenie, dobra obserwacja, między innymi z dronów, między innymi z helikoptera podejrzewam, analiza zdjęć satelitarnych, które pewnie będą dostarczone gdzieś przez wywiad natowski, wywiad amerykański, no to nie będzie możliwe ustalenie wszystkich okoliczności w rzetelny sposób, tak jakbyśmy to chcieli. A jeżeli ktoś pierdoli takie głupoty w komentarzach, powiem to jeszcze raz, pewnie trzeci czy czwarty, to nie ma pojęcia. Przeczytałem ten komentarz, ja już wiedziałem, z jakim człowiekiem będę miał do czynienia. Nawet nie musiałem kończyć czytać tego komentarza, bo jak ktoś mówi o czymś takim w taki sposób, to wiadomo, że czerpie wiedzę na tematy policyjne i służbowe właśnie z neta i z, z przemówień jakichś dziwnych osób w dziwnych miejscach. Ja zapraszam do wsparcia mojego kanału na Patronite, jeżeli macie taką ochotę. Zapraszam na moją grupę na Facebooku, gdzie możecie sobie porozmawiać na różne policyjne tematy. Dajcie znać, co wy myślicie o tym w komentarzach. Oczywiście proszę o jakąś w miarę merytoryczną i, i niewulgarną dyskusję. Mówię w miarę, bo to się nigdy nie uda. Zapraszam na TikToka, Instagrama. Trzymajcie się i hej.